Witajcie kochani. Jesteśmy w miasteczku Dobre, kilkanaście kilometrów na północ od Mińska Mazowieckiego. Tak się stało, że rynek autobusowy w mojej okolicy zdominowała prywatna firma, która ma tutaj biuro i centralę. I żeby raz, dwa załatwić bilet miesięczny dla dzieciaka, który będzie jeździł do szkoły, musiałem tu przyjechać i sprawę załatwić. Jesteśmy na rynku. Tu takie stare domki. Tu, tu zrobili parking. Jesteśmy. Tu kawałek skweru, park. Tam zaraz pójdę, zobaczymy, co jest ciekawego. Tu jakiś zmęczony dżentelmen rozmawia z samochodem. No ale to taki folklor polski, nie tylko. Wschodnia Europa generalnie. No, słoneczko wychodzi, jest też ładnie. Idę dalej, tam jest spory kościół neogotycki, to wam też pokażę, jak wygląda. Tu w samym środku skweru oczywiście pomnik naszego ukochanego marszałka Józefa Piłsudskiego, który całą młodość rozrabiał, pił na umór, aż w końcu doszedł do wniosku, że czas wysiąść z czerwonego tramwaju. Obrabował carski pociąg z pieniędzmi i za te pieniądze sfinansował związki strzeleckie w Galicji, z których utworzył swoje legiony, a z tych legionów po pierwszej wojnie światowej utworzył kilka jednostek tak zwanych legionowych. No one odegrały kluczową rolę w wojnie z bolszewikami. No, na minus zadziałały jego tam przewrót majowy, no ale miał chłop swoje powody. Niemniej jednak tam czterystu dwudziestu kilku polskich żołnierzy i cywili zginęło. Nie wiem po co, no. Ale to Polska też specyfika. Dzisiaj nie jest lepiej też. Się kłócą jedni z drugimi, zamiast usiąść i pchać kraj do przodu. Idziemy dalej. Tu marszałek się patrzy na to miasteczko. O, flagi jeszcze polskie, tu, tu nie Warszawa, tu nie tęczowe flagi. Tu jeszcze biało-czerwone. O, tu widzimy alejkę, tu w tym parku, skwerze. Tam na końcu za ulicą jest ładny kościół. Tam się będę kierował. Tu jeszcze rzucimy okiem w lewo, w prawo. Nie będę nagrywał tam idąc dalej, bo tam jakaś młodzież nietrzeźwa też już siedzi. Nie chcę ich nagrywać, bo nie chcę, żeby tam do mnie huczeli, bo nie mam chęci się tam z nikim szarpać.
O, jedzie autobus tej firmy. Stoimy przed bramą tego kościoła. To jest tablica z historią. Tak, trzeba głowę w górę, kto ma dobry wzrok, to przeczyta. Tu jakiś piękny jest papież sprzed stuleci ukazany. W każdym razie wyczytałem tu, że zarówno ten kościół, parafia, jak i to miasteczko ufundowane było w roku tysiąc pięćset trzydziestym za króla Zygmunta Starego. No, tu dzwony w bramie, to sama brama, czyli miasteczko pięćset lat już ma. Prawie tyle co Ameryka. A, przejdziemy sobie przez furtę, to wszystko w stylu neogotyckim, bardzo powszechnym w Polsce. O, i widzimy tu drzwi wejściowe do kościoła. Tu widzimy front kościoła. Matka Boska z dzieciątkiem nad drzwiami. No, ogólnie ładny kościół. Tu tablica pamiątkowa dla Lecha Kaczyńskiego. Nie wiem, co on tu miał wspólnego z tym dobrem. No ale nikt nie zabroni stawiać tablic pamiątkowych. Tu znów pomnik Matki Boskiej. Tu tablica ogłoszeń. No, tam domy. To małe miasteczko, tam nie wiem, z tysiąc ludzi, może ze dwa tysiące. Kilka ulic na krzyż. No może więcej, jak się mylę, to przepraszam mieszkańców. No, tam skwer, parking, tam będę wracał. No, tu brama z dzwonami widziana od strony kościoła.
No to dobre, to już jest tak z pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę kilometrów od Warszawy, to już tak się zaczyna bardziej obszar rolniczy. No i tu sklep taki mają dedykowany dla hodowców. Kury, gołębie, krowy, świnie, ale też koty, psy, króliki. No, tutaj przeróżne takie ogrodzenia, siatki. Taki sklep na podwórku. No, tam wejście do części zadaszonej, no ale nie będziemy wchodzić. Tak jako ciekawostkę pokazuję. Sklep w podwórku. Teraz sobie idę wzdłuż tutaj tego ryneczku. Takie tu są kamieniczki z fajnymi balkonami. Na balkonach kwiatki w donicach.
Jest trzecia, doktorze, jest trzecia, jest piętnasta sześć.
No, to poustawiane wszędzie donice z kwiatkami. Sprawdziłem, kwiatki żywe. Jakieś iglaki mini. Taki wystrój miejscowy. No. No, tu wyjeżdża samochód, blokuje mi tu przejście. Jeszcze raz rzut oka na skwer. Idziemy dalej. No, parę sklepów tu jest, apteka jakaś. Kościół, cmentarz. Przychodnia też pewnie jest, to minimum minimorum do życia jest. No. No. Takie małe mazowieckie miasteczko na wschodzie Mazowsza. No to chyba będzie koniec mojego spaceru i nagrywania. Także proszę o lajki, jak się podobało. Proszę subować kanał, jak ktoś jest pierwszy raz lub niezdecydowany. Wracam do samochodu i jadę z moimi orłami do domu. No, tam na parkingu gdzieś moja stara bryka stoi. Dziękuję za oglądanie.